Siemano moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Furia Obcego, tak to sobie chyba będę w końcu nazywał.
You're close to the drilling
Jestem blisko komory, cokolwiek to znaczy.
chamber. It's all the way up from now on. You can expect heavy resistance.
O! Co to?
They can expect my boot up their ass.
I watched some news feed my friend sent over from home.
Czy to jest ludzki shotgun?
That's awesome.
Of course, the stream had to be well hidden and heavily encrypted, as
Może być fikuśnie. Dobra, ale zmień tutaj. Aha, dobra.
everything that happens on Earth.
Złą broń zmieniłem na shotguna. No dobra, nieważne.
Not a pretty sight. The Arab League is threatening to torch the last drop of oil on the whole planet.
No, w ostatnim odcinku wjechaliśmy tu do góry sobie tam chyba i teraz jestem tutaj i mam shotguna ludzkiego i karabin ludzki, to może być naprawdę ciekawe.
And again, our goods don't.
Bum, brzydalu! O, ale go odrzuciło pięknie. O, żeż fuck. Gdzie mi z tym? Dobra, już widzę, że największa broń, czy przewaga raczej broni obcych nad bronią ludzką jest to, że nie trzeba jej przeładowywać. No ale to już nie można mieć wszystkiego. Ale broń ludzi za to jest zacna, po prostu jest zacna. O, znowu piramidka. Znaczy w sumie znowu, na tej mapie dopiero... Aha, bo czekajcie, a my ostatnio chyba zakończyliśmy po prostu misję na końcu odcinka. No! Ja, tak to było, teraz pamiętam. Ziom, odsuń się. Wow, wow, coś tam poleciało. Prawie... No dobra, jednak mnie zabiło. <laughs> Myślałem, że to przeżyję. Niestety tu w tej grze, gdy ekran zrobi się czarno-biały.
You're close to the drilling chamber. It's all the way up from now on. You can expect heavy resistance.
They can expect my boot up their ass.
Dobra, lecimy jeszcze raz. Pan się tu pojawił i pan umrze. Pan też? Dziękuję, dobranoc. Dobra, tam gdzieś były te boty do wysadzenia. Zawsze dodatkowe punkciki. To tam w sumie, że tak właściwie to ja chyba siekam niewinnych, ale kto by się tam przejmował. Tylko jakieś boty. Gdzie mi z tym shotgunem? Ty też. Umrzyj, dziękuję. Tu nikogo. Tu kolejny biegnie. Umrzyj, dziękuję. Tu biegnie jeszcze kilku. Panowie też umrą, dziękuję. Tu widziałem jeszcze... O! Chciałem powiedzieć dwóch, ale widzę, że jest ich więcej niż dwóch. No i niestety wcisnąłem na Rambo, biegłem przed siebie, strzelając z shotguna, myślałem, że jestem taki fajny, a po prostu tego nawet nie przeżyłem. Mówi się trudno i biegnie dalej. <laughs> Bum, brzydale, bum, brzydale, bum, brzydalu, bum, brzydalu. Tu jeszcze kogoś widziałem. Bum, brzydalu. Aż poleciał przez barierkę. Wydało mi się, że tutaj też kogoś widziałem, ale chyba się myliłem. O! Albo i nie. Tam ktoś jest.
To za cholera. Dobra, teraz już to wygląda na puste. Nie? Tam się drzwi otwarły. Wow, gościu! Mogłeś mnie tym trafić! W sumie pewnie taki był twój plan. Dobra, zmienimy magazynek do shotguna. Jak śmiesznie, widzieliście? Śmieszny ten magazynek, no ale co tam? Ciśniemy dalej przed siebie. O! Gdzie mi z tym strzelaniem? Go, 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 go! Aaaa! O, myślałem, że go nie trafiłem. Widzę, oczom mym ukazała się nowa broń. Gdzieś tu widziałem drgające powietrze jeszcze, ale nie widzę go już więcej. Widzę natomiast, że mi się powoli kończy amunicja do shotguna. Więc wypadałoby zmienić go, ale to dopiero jak się odrodzę. Co mi tam? No widzę, że to będzie gra, w której naprawdę dużo będę ginął. Sprawdźmy, jak jest... O, super strzał z shotguna. Szkoda tylko, że nie trafiłem prawie nikogo. No ale to tam. Poza tym było fajnie. Jeszcze raz, super strzał z shotguna, poproszę. Wow, aż musi sobie pomachać rączką, mówi. O, ale smród! To był super śmierdzący strzał. Prawie jak w minionkach ataku, które atakują. Tam też mieli taki pierdzio shotgun, albo coś takiego można to nazwać. Woo! O, o! Kto tam strzela? Kurde, gościu. Dobra, generalnie mam troszkę tak jakby bidę z amunicją, więc idę poszukać tej broni, którą widziałem wcześniej. Gdzie jest ta nowa broń? O, tu jest coś, dobra.
That is nice.
Co to jest? O, piękny karabinek, ale to zaraz, zaraz, to ja go wymienię na ten karabinek, a shotguna zachowam. Chociaż do shotguna mam mało amunicji, więc go na razie olejemy. Ale to mi się podoba! Coś czuję, że zaraz skopię kilka tyłków. Haha. I tak ma być, proszę państwa, tak ma być. Dobra, tu się jakiś coś kręci, tu znowu drzwi do wysadzenia, zdezintegrowania, albo zhakowania, albo otworzenia z łapy, a co mi tam, nie? Jedziemy. Oż mi trochę zlagowała gra. No i co to tak pusto? Jak raz dostałem nową broń i chciałem kogoś pozabijać, to nikogo nie ma. Sypcie się, ej, co to jest tam takie? To ktoś ma jakiś laser. Nie, to jakieś światełko, ale wyglądało podejrzanie generalnie. Dobra, to musimy iść chyba nie tu, ale tu jest amunicja. Nie pogardzimy. Trzeba będzie sprawdzić w końcu super strzał z mojej nowej giwery.
There we are.
Ale to za chwilę.
Big son of a bitch. And damn big shame to let it go.
Dobra, komora wiercenia, tak to było, tak?
But if we can't talk sense into these mothers, we sure as hell won't let them have the goods.
Uuu. No i to ma o wiele mniejszy odrzut i lepszą celność niż to poprzednie cholerstwo. Znaczy w sensie niż tamten karabin. O, co to jakaś snajperka?
Wow! Zginąłem. Praktycznie od jednego strzału. Ale siara. <laughs> Dobra, jeszcze raz.
A damn big shame to let it go. But if we can't talk sense into these mothers, we sure as hell won't let them have the goods.
Karabin snajperski odblokowałem, tak? Dobra. Uuu. To było prawie granatnik jakiś. W sumie to samo co przy tamtym karabinie, no. Dużej różnicy nie ma, ale mimo wszystko sam karabinek mi się podoba. Wydaje się, że ma troszkę mniejsze obrażenia niż tamten, ale jednocześnie ma dużo większą szybkostrzelność i chyba minimalnie mniejszy odrzut, więc go zostawię, a na snajperkę wymienię ten drugi, o ten. W sumie wypadało, skoro go wymienię na snajperkę, to sobie z niego zużyję trochę amunicji może. O. Ta? Karabin snajperski. Uhuhu. No gdzie ty jesteś? Nie da się tego... Aha, nie da się, no trudno. Teraz trzeba będzie jeszcze sprawdzić strzał alternatywny z tej broni też. Wow. Jakiś super pro elo i w ogóle, ale nie bardzo zrozumiałem, co zrobił. Spróbujmy... A nie, nie mogę jeszcze raz, bo nie mam więcej amunicji specjalnej. To niedobrze. O, nie mam też HP, co jest o wiele gorsze. Dobra, schowamy się tutaj. I poczekamy. Aż mi HP urośnie. Jakby ktoś tu przyszedł, to go potraktuję jeszcze z karabinku. Dobra, chyba nikt nie przyjdzie. Oni kurde mają takie super... Takie zrywy niektóre, że tak biegnie tak mega szybko. Na szczęście nie szybciej niż ja strzelam. <laughs> A tam są schodki na dół, a tam są schodki do góry. Sprawdź. Oj, to mógł być błąd. To na pewno był błąd. Kurde, widzieliście, jaka ekipa się tu pojawiła? Nie wiem, czy ja chcę schodzić na dół.
A damn big shame to let it go.
Aż tak mnie cofnęło. O kurde.
But if we can't talk sense into these mothers, we sure as hell won't let them have the goods.
Skup się, Zygfryd, skup się. Za tych wszystkich przebrzydłych obcych. 5 headshotów już w tej misji, ależ jestem zarąbisty. Wszyscy? Wszyscy. Dobra, dawaj snajperkę. Panu podziękujemy. Cholera. Panu też. Patrzcie, przeżył. No co za skubaniec, jeszcze go trafiłem. Znaczy nie trafiłem. <laughs> To jest, za mną ktoś jest. A nie, to szyba. <laughs> Zabity przez szybę. <laughs> Czuję się jak poszukać przeznaczenia.
A damn big shame to let it go. But if we can't talk sense into these mothers, we sure as hell won't let them have the goods.
Strzelać, strzelać, strzelać! Czy w sensie ja mam strzelać? Wy macie umierać, umierać, umierać! O i po amunicji. Dziękuję. Wszyscy pozabijani. Proszę snajperkę. Na razie tutaj użyjemy karabinku. No gościu, co ty sobie myślisz, że tak szybko ci wolno strzelać? Nie zezwoliłem. A czy ja mam może jakieś nowe atuty mi się odblokowały? Nie, 27% punktów, żeby odblokować nowe miejsce na atut. Aha, na tej zasadzie. No dobra. Czyli krótko mówiąc trzeba robić rozpierduchę, żeby więcej atutów odblokować. Czaję! Pojawiajcie się, cholery. Oj, ziom. O, headshota jeszcze mu przywalili. Widzieliście? No scope headshot. Teraz ja się tutaj schowam. O, o. To mógł być mimo wszystko błąd, jak cholera. Patrzcie, ile ich tu jest. Uj, wszystkich załatwiłem. O, szlak, jednak nie. No, no. A, <laughs> ale siara. Dobra, kończymy ten odcinek w tym momencie, gdy zginąłem. Ja sobie przejdę tą lokację i wrócę do was w następnym odcinku od następnego checkpointa. Sorry, że tak ginę, ta gra jest trudniejsza niż myślałem. Trzymajcie się i hej.